Siemaneczko! Z tej strony
Werka, aferka.
Pamiętacie zjeżdżalnię Brainrotów? No to wyszła też wersja zjeżdżalni z Kpop Demon Hunters. Mamy tutaj praktycznie wszystkie ważne postacie. Jest Rumi, Mira, Zoey, całe Saja Boys, demoniczne wersje Huntrix i Saja Boys oraz Derpy. Będziemy musieli po kolei sprawdzać każdą zjeżdżalnię i zdobyć całą kolekcję naklejek. Mamy do zebrania aż 16 postaci. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, ile razy obejrzeliście film Kpop Demon Hunters, a ja wskakuję do pierwszej zjeżdżalni Rumi. To nie wydaje się być trudne do przejścia. Musimy po prostu, wiecie, tutaj dobrze wymierzyć, stanąć idealnie po środku, żeby nas te miecze nie przecięły. Myślę, że tak będzie ok. I na końcu czeka na nas emblemat. Zdążę czy nie zdążę? Dobra, zdążyłam. I podnosimy pierwszy emblemat tutaj, naklejkę. Mamy odblokowaną Rumi. Teraz biegniemy do Miry, czyli do drugiej. W ogóle te postacie są tak wygenerowane przez AI. Strasznie wyglądają. Tamta Rumi to w ogóle nie ma chyba warkocza z tyłu, nie? Ma jakiś kok zrobiony. O, czekajcie, coś za darmo jest do odbioru. Dołącz do grupy, polajkuj grę i odbierz jakąś skrzynkę. A co ta skrzynka nam da? Co w ogóle w sklepie tutaj mamy? A, z tej skrzynki wypadną jakieś klucze. Mode, a ile? 5000, żeby adminem zostać? Nie, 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 nie. To nawet nie wiem, czy tyle mam robuxów. A może mam? Nieważne. Wskakujemy do Miry i zobaczmy, co czeka nas w drugiej zjeżdżalni. Ja mam nadzieję, że nic strasznego, bo Mira jest taka trochę, wiecie, przerażająca. Co tam może być? Co to jest? Zupki chińskie! Tylko czemu te zupki chińskie wydają jakiś dźwięk jak kosiarka? Ja się boję kosiarek. Znaczy, nie lubię dźwięku kosiarki. Ja jako małe dziecko zawsze się bałam kosiarek. Dobra, po kolei lecimy. Dobra, i mamy drugi emblemat, czyli Mirę. To mnie przeteleportuje, czy nie? Tak, przeteleportowało. To teraz idziemy do Zoey. W ogóle dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobają moje gazolinowe plecaki. One jak coś będą dostępne w limitowanej ilości, więc nie zwlekajcie. Jeżeli chcecie mieć swój własny plecak gasoline, to nie zwlekajcie. Wszystkie jak coś są zrobione w koszalinie, mieszczą format A4, więc nadadzą się i do szkoły, i na podróże, i do zabawy. Więc zapraszam na mój sklep werkaaferka.pl. Wracając do gry, to teraz musimy jakieś mikrofony demoniczne przejść, więc po kolei lecimy. Oj, oj, czekajcie, żeby to mnie nie zgniotło. To wygląda jak w ogóle drzwi obrotowe w sklepie. Musiałam chwilę się zastanowić, jak to przejść. Dobra, bierzemy Zoey i wracamy, lecimy chyba teraz do jakiegoś Saja Boys. To jest chyba Romance? Tak, to Romance? Nie, Abby. Abby był w takiej koszuli kwiaciastej, więc wchodzimy tutaj. Tak, to był Romance, bo ma serduszka na kolankach. Więc wskakujemy.
I trafiliśmy do jakiegoś pokoju z serduszkami. Co? Tylko 25% na zwycięstwo. Okej, czyli my musimy z tych wszystkich serduszek wybrać jedno poprawne. Oj, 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 to będzie ciężkie. A czy ja mogę jego ominąć i pójść na przykład do zjeżdżalni jinu? Czy to będę miała zablokowane? Może na razie sobie tamto darujemy, bo to będzie bardzo ciężkie. A wskoczmy na razie do zjeżdżalni jinu i zobaczymy, co tam nas będzie czekało. Uwaga, uwaga. Pyk. Aha! I tak na start się rozwaliłam? Nawet nie wiedziałam, co tam jest. Halo! Jeszcze raz wskakujemy. Tu już w ogóle nawet nie mogę skakać w tej zjeżdżalni. I uwaga. Dobra, jestem przy ścianie. I co tu chodzi? O co chodzi? Latające sushi jakieś mamy. Mam wybrać kwadracik dobry? No nie, no znowu się rozsypałam. Nawet nie wiem, o co w tej grze chodzi tutaj. Halo! Czekajcie, stanę sobie gdzieś tutaj w rogu. Może tu mnie nic nie trafi, bo tu jakieś spadające sushi jest. Trzeba tu poobserwować, co ja mam zrobić. Może ma jakieś przejście ja muszę tutaj znaleźć, co? Trzeba szybko... Ej, czekajcie, tutaj coś było tak nierówno. O! Widzicie? Tak postać tutaj jakby na schodek wchodziła. Tu coś jest chyba. No ale nic nie mogę tu odblokować. O co tu chodzi? <gasps> Okej. Czekajcie, z tych sushi. Patrzcie, leci Kpop Demon Hunters, ta plakietka, ten emblemat. Czyli my musimy stanąć na dobrym polu, żeby to dostać. Musimy obserwować, tylko nie możemy się dać trafić tym sushi. Nie, a tam poleciało! Dobra, staję już tutaj. No, jakbym tam została, to bym miała tą plakietkę. No nie, to jest ciężkie. To może wróćmy do tego romance, co? I spróbujemy odgadnąć prawidłowe serduszko, chociaż tam 25% szansy, no to będzie dosyć ciężko, ale może się uda. No dobra, które wybieramy teraz? Może te? O! Tego się nie spodziewałam. No ale dobra, przynajmniej odblokowałam serduszko, więc wracamy do tego jinu i będziemy musieli złapać tą plakietkę. Tam kolejnego mamy tego baby i mystery, tak? A kolejne się zaczynają demoniczne wersje huntrix, więc wracamy do tego jinu i spróbujemy złapać tą plakietkę, ale nie możemy oberwać sushi. Może poobserwujmy, jak to leci, gdzie to leci. To na razie sushi spadają. Mogę sobie przybliżyć? Nie mogę tak kamerę przybliżyć. O! Tu gdzieś poleciało. Tu gdzieś poleciało, to trzeba czatować wtedy. Jak będzie leciało... No nie, teraz tam poleciało. Jak będzie leciało, to trzeba szybko wbiec w to. Może się uda. No tam poleciało, no co ja się przestawiam, to w to inne miejsce leci, nie? Jak na zakupach. Podejdziecie do jednej kasy, a się okazuje, że mogliście stać! Jest! Złapałam! Cierpliwość popłaca, widzicie, ale naprawdę straciłam tutaj chyba z 5 minut stania. Przeteleportuje mnie to? Czy mam paść na tym sushi? Halo? No teraz to leci, nie? Gdzie mam stanąć? Tutaj, żeby oberwać sushi? Bo mnie nie przeteleportowało z powrotem, a nie będę mogła stąd wyjść.
Dobra, tu już mamy pozbierane, tak, po kolei. Teraz Baby, potem Mystery zostaje i potem demoniczna Rumi bez warkocza. Czyli demoniczna Rumi nie będzie miała warkocza, już spoiler macie. Ej, Bobiego tutaj brakuje. Nie ma Bobiego i matki Rumi nie ma, nie? Ej, zaklinowałam się na zjeżdżalni! Halo, pomocy!
A few moments later.
Ojeju, co to za armaty jakieś tutaj? Okej. Jest miejsce, żeby stanąć na spokojnie, ale biegniemy. A! Dobra, prawie mi włosy przejarało. Dobra, lecim, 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 nie! A! Dobra, zdążyłam. Bierzemy emblemat tego, jak on ma? Baby! I idziemy do Mysteriego. Mystery? Tak? On był Mystery? Mystery. Potem demoniczna Rumi. W ogóle było napisane, że coming soon. Więcej zjeżdżalni już niedługo nadchodzi. Uwaga, idziemy teraz do ciebie. I zobaczymy, co tam będzie. Może fryzjer jakiś? <laughs> On ma tak zarośniętą grzywkę, że nawet oczu mu nie widać, nie? Co tu mamy? Co to za zimowa kraina jakaś tutaj jest? Ej! Co ja obrażenia jakieś tutaj dostaję? Halo? Dobra, czy nie mogę się tutaj schować? A czemu ja jakieś obrażenia dostałam? Ja nie mogę... Aaaa! No nie! I tak blisko tutaj był ten emblemat. Dobra, jeszcze raz.
Much, much, much later.
Jestem szybko, szybko, biegniemy, biegniemy, bo zamarzniemy. Halo, przecież to tutaj było. Czemu to już tego nie ma? O nie, tam jest. Szybko. Dobiegnę czy nie dobiegnę? A! Dobra, jestem. To nie ma sensu w ogóle ta zimowa kraina. Co to ma wspólnego z tym romancem? Romanem. Nie, nie, moment. Nie, to ten był romans. Tamten to był mystery, tak? Ja mylę zawsze ich. Dobra, idziemy do <laughs> demonicznej Rumi bez warkocza. Skokiem. Czemu ona jest fioletowa? Ona w ogóle jak minionek ten taki demoniczny wygląda, a nie jak Rumi. Aha! Dobra, czyli tam będzie taka jakby skakanka. Super to wiedzieć. Szkoda, że tylko mnie pokonało to na samym początku. W ogóle tu mam jakieś klucze do odblokowania i te klucze chyba będą tutaj potrzebne, ale ja w ogóle w żadnej tej zjeżdżalni nie znalazłam klucza. O co tutaj chodzi? Może za słabo szukałam, co? Tylko te stickery odblokowałam, a klucza żadnego nie znalazłam. W ogóle ta demoniczna Mira wygląda <laughs> przerażająco, nie? Zoey nie wygląda jak Zoey, a ten Derpy to w ogóle jak wściekliznę by miał. No i co? Co tu się stało? Czemu to jakaś toaleta jest? Się zablokowałam. Znowu się muszę odrodzić. Nie, no ta gra jest dramatyczna. No i teraz głowa mi jedzie, nie? Dobra, jeszcze raz skupienie, tylko żeby mnie prosto na ten laser nie wrzuciło. Dobra, ja już się do ściany odsunę. O, leci, bo to do końca nie dochodzi. O, pyk. I uwaga, pyk. Jest. A! Dobra, teraz jest okej chyba.
Nareszcie! Udało się! No i teraz o co chodzi z tymi kluczami? Bo tam są jakieś te kłódki. Czy ja będę musiała to kupić? Jeżeli tak, to to będzie totalnie bez sensu. Ewentualnie z tej skrzynki, tak? Jak polajkuję grę i dołączę do grupy, to może mi jakiś klucz wypadnie. Dobra, zerknijmy. Yellow key. Naprawdę? To jest płatne, 49 robuxów. Dobra, to ja proponuję tak, no polajkuję tą grę, dołączę do grupy i zobaczymy, jaki klucz mi wypadnie. O, może ten fioletowy mi wypadnie. O! To chyba jakiś rzadszy jest, tak? Mniejsza szansa chyba na to było. 15%, super! I ja mogę wtedy do Derpiego wejść, czy o co chodzi? Czy ja powinnam mieć ten fioletowy? Nie! To jest czerwony, czyli tu jest czerwony, czerwona zjeżdżalnia. Dobra, mam nadzieję, że to zadziała. Uwaga! Tak! Derpiego odblokowaliśmy! Idziemy, zobaczymy. To jest największa zjeżdżalnia tutaj. Aż się boję. Tylko żebym się tu nie zbugowała, bo to ta gra to lubi, nie? O! I co? Można tu zjechać? No jadę! Jadę! <laughs> I co będzie tam na końcu zjeżdżalni Derpiego? Jakieś kolce. Oj! To są... No halo, no przecież nie A, tutaj chyba po tej stronie. Dobra, jeszcze raz. Mogę jeszcze raz tam wejść? Nie zablokowała się? Nie, zablokowała się. No i co się patrzysz? Co się patrzysz i się cieszysz, no. Długie w ogóle to jest, nie? Zobaczcie, ile tam pomieszczeń jest. Czemu to się nie rusza? O, teraz się rusza. Co tak szybko? Przecież... Co? To jest chyba poziom nie do przejścia. No zobaczcie, co ja się tylko zbliżę, to to się aktywuje i jak to szybko idzie. Jak ja mam to przejść niby? Zobaczcie, a jak odejdę, to tego nie ma. Czy to czasem mnie tutaj nie każe kupić tego speed coila? No nie wierzę, no ja tego nie dam rady przejść. No dobra, czekajcie. Szybko rozpędzę się i biegnę. Biegnę! No nie da rady tego przejść. Nie da rady tego przejść. Dobra, kupimy sobie może jakiś inny zwykły klucz, co? 49 robuxów. No nie mam wyjścia, to tam to jest nie do przejścia, totalnie. Do kogo chcemy iść? Do demonicznej Miry? Kogo najbardziej lubicie? Może Zoey, co? Ona jest taka śmiesznie uśmiechnięta. Dobra, kupię do Zoey ten klucz, ale jak tam będzie też jakaś zjeżdżalnia nie do przejścia, to bardzo się zdenerwuję. Uwaga, kupuję. Odblokowujemy demoniczną Zoey i idziemy. Uwaga. No to jak ja mam całą kolekcję zebrać? Jak ja mam całą kolekcję? Do tego Derpiego się nie da zebrać. Co my tu mamy? Co to za dziura jakaś jest? Ej, tu powódź jakaś jest. Co ja mam tu zrobić? Na krew skoczyć? A nie. Tu jakieś lasery są! Oj, oj, oj. A czemu to tak szybko? Poczekajcie, bo ja nawet nie mogę wam pokazać. Zobaczcie, jak to szybko wiruje. Tak jak w blenderze się to jakimś czuję teraz. No No co to jest? No tego nie da rady przejść.
15 minutes later.
Dobra, uwaga. Czy ja mam wskoczyć na to czerwone? Chyba tak. O! Moment, tu jest jakaś platforma też. Jak to przejść? Nawet nie mogę sobie przybliżyć dobrze, no ale zobaczcie, z jaką to prędkością wiruje. Może jest gdzieś bezpieczny taki obszar, co? O! Jest! Tutaj na rogu można było przejść. Okej, czyli wszystko do przejścia, zobaczcie. A, lasery jeszcze na górze są. Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie. Czyli dało radę, zobaczcie, dało radę to przejść. To może w tym derpim też jest jakaś opcja przejścia? Kucać można jakoś w tej grze? Nie. No nawet nie dotknęłam tego! Dobra, nie ma sensu, nie ma sensu, to jest oszukana zjeżdżalnia. No dobra, kochani, no miałam cel odblokować wszystkie 16 postaci, ale jak sami widzicie, gra mi na to nie pozwala, plus każe mi wydawać tutaj robuxy na każdą zjeżdżalnię, nie? Ja myślałam, że będzie można zdobyć te klucze tutaj, odnaleźć w tych zjeżdżalniach, no ale niestety nie. No ale mam nadzieję, że ta gra wam się podobała, jeżeli tak, to kliknijcie dużo łapeczek w górę pod filmem, a ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!